Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dzisiaj będziemy rozmawiali o chorobach u drobiu. Powiem Wam, jak przeciwdziałać pewnym chorobom, co robić, żeby kurki nam mało chorowały, no i przede wszystkim jak reagować, kiedy kury już zachorują, bo to jest chyba najważniejsze i o tym trzeba pamiętać. Także zapraszam do oglądania, no i oczywiście jeżeli Wam się odcinek spodoba albo mielibyście jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Moi drodzy, jeżeli chodzi o choroby u drobiu, to temat jest dość złożony i chcę Wam na początku powiedzieć o takich objawach podstawowych, potem przejść do objawów zaawansowanych, co wiąże się z tym, kiedy my musimy reagować po prostu na pewne zmiany u kur. Pierwsze objawy takie podstawowe, z którymi możemy się spotkać, dotyczą przeziębienia i tutaj mówimy o chorobach albo przyczynach, objawach podstawowych takich jak katar, kaszel, kichanie lub delikatna biegunka u drobiu. Jeżeli takie problemy występują, wtedy musimy dość szybko reagować, dlatego tak ważne jest to, żeby raz na trzy cztery dni wejść do kurnika, sprawdzić, czy te kurki się czują dobrze, czy wszystko jest u nich w porządku. No i przede wszystkim, jeżeli coś się dzieje złego, no to musimy szybko zareagować, coś szybko zrobić. I teraz co my możemy jako hodowcy zrobić, żeby po prostu temu drobiu pomóc? Po pierwsze, jeżeli widzimy, że już takie sytuacje się pojawiają, kury się czują nieswojo, coś się złego wydarzyło, to mamy parę informacji, które powinniśmy zweryfikować, zanim te kury odseparujemy od reszty stada. Po pierwsze, i tutaj każdy z nas jako hodowca powinien zdać sobie sprawę z tego, że jeżeli ten objaw związany na przykład z katarem, kaszlem się nasili, może spowodować objawy już nie te podstawowe, tylko bardziej zaawansowane, takie jak brak reakcji na zmysły lub brak poboru pokarmu, co wiąże się już w ponad siedemdziesięciu procentach przypadków, z tego co tam do mnie piszecie, mniej więcej można było wywnioskować, że po prostu kury nam padają, więc dlatego nie możemy do tego dopuścić i żeby do tego nie dopuścić, musimy się starać w miarę możliwości szybko reagować. Kury należy wtedy odseparować od reszty hodowli, zapewnić im odpowiedni pokarm, zapewnić im odpowiednią temperaturę, oświetlenie, ciszę, spokój, żeby kura mogła się regenerować. Jeżeli widzimy, że te objawy podstawowe nie y, niwelują się, nie ustępują, to musimy zareagować w inny sposób, to znaczy podać kurom zwiększoną liczbę warzyw, zwiększoną liczbę witamin, może być zielonka, szczególnie latem dla kur. Natomiast jeżeli widzimy, że to nadal się nie, stan zdrowia u drobiu się nie poprawia, musimy zareagować w inny sposób. I co wtedy robimy? No podajemy witaminy, no stety, niestety, ale już jakieś mankamenty medyczne, na przykład jakieś tabletki do wody, jakieś płyny specjalne dla kur, w zależności co tym kurom się dzieje. Procedura jest bardzo podobna bez względu na to, na co ta kura by nie była chora. Jeżeli nie jesteśmy w stanie zauważyć objawów podstawowych, od razu te objawy, słuchajcie, są jakieś takie bardziej zaawansowane, kurę należy mimo wszystko odseparować i wtedy nie bawimy się w żadne czekanie, czy tej kurce przejdzie, czy nie, tylko od razu dzwonimy do weterynarza i najprawdopodobniej będzie to antybiotyk. Tylko zdajcie sobie sprawę z tego, że jeżeli jest to jedna, dwie kury, to czasami nie warto jest tych kur zaleczać, po prostu mm, może Was to bardzo dużo kosztować. Już słyszałem o przypadkach, że ludzie wydawali tysiące złotych na to, żeby pomóc jednej, dwóch czy trzem y, sztukom, więc no była to jedna wielka, moim zdaniem, głupota i czasami lepiej jest po prostu y, zaczekać, przeczekać ten okres, bo myślę, że lepiej byłoby wtedy zainwestować i kupić nowe stado, niż teraz się angażować i próbować te kurki zaleczyć. Oczywiście wiem, że chcecie dobrze, natomiast czasami po prostu gra nie jest warta świeczki, poświęcicie dużo stresu, poświęcicie dużo pieniędzy, a i tak nic to nie zmieni, więc jeżeli macie możliwość, to ja bym polecał po prostu sobie pomyśleć o zainwestowaniu wtedy w nowe stado. Jeżeli dzieje się to u większości u drobiu, to znaczy mamy wtedy piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt sztuk, to faktycznie taki problem może się pojawić dość duży i my jako hodowcy powinniśmy starać się w miarę możliwości temu przeciwdziałać. No i jeżeli dotyczy to w większości kur w hodowli, no to musimy reagować i ta reakcja powinna być dość szybka. No i wtedy dzwonimy do weterynarza i najlepiej byłoby opisać mu dokładnie te objawy. On też nie zawsze, słuchajcie, bo trzeba sobie zdać sprawę, że dużo weterynarzy po prostu mimo wszystko nie zna się na drobiu i my jako hodowcy powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że jeżeli taki ktoś, kto no bardzo często nie zna się na drobiu, bo zajmuje się zwierzętami domowymi, może Wam do końca nie doradzić. Dlatego może lepiej byłoby wtedy zastanowić się i poszukać kogoś, kto faktycznie na, się na tym zna i nawet zapłacić mu parę groszy, żeby po prostu pomógł w tej hodowli. Także jak widzicie, procedura nie jest trudna. Oczywiście jeżeli zadbamy o odpowiedni pokarm, odpowiedni dobrostan u drobiu, yy, woda dostarczana na bieżąco, pokarm zróżnicowany, wymiana ściółki, sprzątanie w kurniku, zakup kur przede wszystkim zdrowych i młodych, to raczej większość z tych problemów nie powinno się w hodowli wydarzyć. Natomiast jeżeli one się wydarzą, a szczególnie teraz jeszcze, kiedy mamy zimę, chociaż no za oknem widać ładne słońce, szczególnie dzisiaj, kiedy nagrywam, ale mamy mimo wszystko marzec, początek marca, no i pamiętacie jeszcze czas, mam nadzieję, kiedy padał śnieg, jeszcze całkiem niedawno, a teraz mamy temperaturę dodatnią i to na poziomie około dziesięciu stopni, także wydaje mi się, że mimo wszystko warto o tym pamiętać, że jeżeli taka temperatura, słuchajcie, się utrzyma, a nawet jeżeli ta temperatura spadnie, to te kurki mogą chorować, ponieważ ten organizm u drobiu dużo szybciej się wyziębia, a my też w tych małych hodowlach nie mamy kurników ogrzewanych i musimy sobie zdać sprawę z tego, co w tej sytuacji robić. Także ja jako osoba, która może się z Wami podzielić jakimś doświadczeniem, mogę Wam powiedzieć tyle, że jeżeli takie sytuacje wystąpią, to po prostu musimy się starać temu dość szybko przeciwdziałać, bo tutaj czas działa na naszą niekorzyść w zależności od tego, ile będziemy czekać. Jeżeli będziemy czekać tydzień, dwa, trzy, miesiąc, może się okazać, że po prostu te kurki nam padną, a tego raczej byśmy nie chcieli.
Więc jeżeli, bo też były pytania dotyczące tego, czy podawać kurom jakieś tam sztuczne witaminy i tak dalej, czy jestem zwolennikiem tego, powiem Wam tak. Oczywiście można, ale tylko i wyłącznie od sprawdzonych producentów. Jeżeli nie jesteście czegoś pewni, ja bym tego nie podawał. Jeżeli myślicie, żeby od razu zaleczać tutaj kury jakąś chemią, też tego nie polecam. Polecam najpierw po- spróbować jakieś naturalne metody, naturalne środki, a potem dopiero przejść do dalszych etapów, takich związanych właśnie jak dostarczenie kurom jakichś antybiotyków czy innych lekarstw, które właśnie pozwolą szybciej przyspieszyć tą zdrowotność u drobiu i zniwelować jakieś tam bakterie, wirusy, to co się w organizmie u drobiu dzieje. Dlaczego odseparowujemy ten drób? No tu też chodzi o to, żeby te kurki się nie, zarazia, nie zarażały nawzajem, a dodatkowo, żeby zapewnić tym kurom chorym jeszcze większy komfort po to właśnie, żeby mogły szybciej się regenerować, żeby mogły szybciej dojść do siebie. No i przede wszystkim, jeżeli Wy jako hodowcy mielibyście do mnie jakieś pytania, to też piszcie w komentarzu. Trudno jest odpowiedzieć na wszystko przez parę minut w jednym odcinku, natomiast takie najważniejsze, kluczowe kwestie Wam powiedziałem. No i mam nadzieję, że po tym już każdy będzie wiedział, co reagować, kiedy ta, jak reagować, kiedy ta kura jest chora, kiedy coś się wydarzyło w hodowli, kiedy myślicie, że się wdał jakiś wirus, jakieś bakterie, kury Wam chorują i to, słuchajcie, dotyczy wszystkiego. Czy kury mm, mają jakieś ropienie na oczach, czy coś się dzieje z ogonem u drobiu, czy coś się dzieje z piórami u drobiu, czy coś się dzieje z oddychaniem u drobiu, jakieś tam biegunki, przeziębienia, lekkie, mocne, kichanie, kaszel, no po prostu wszystko, to wszystko, słuchajcie, się sprowadza do tego, o czym powiedziałem w tym odcinku. No i mam nadzieję, że jeżeli kurki zachorują u Was, znaczy mam nadzieję, że nie zachorują, ale jeżeli by zachorowały, no to już będziecie wiedzieli, co robić. Także na dzisiaj tyle, już nie przedłużając, jeszcze tylko na koniec powiem, że bardzo często teraz w hodowli jeszcze jest tak, tak na przełomie marca, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądali ten odcinek, że wyprzedawane są kury chore, kury stare, dlatego naprawdę zwróca, zwracajcie uwagę na to, jakie kury kupujecie, szczególnie jeżeli zaczynacie hodowlę i nie znacie się za bardzo na temacie. Także do zobaczenia, trzymajcie się.